Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj sobie zrobimy bardzo prostą, szybką, za to pyszną przekąskę. Smażone krążki w panierce z bakłażana. Mam tu dwa dorodne, piękne fioletowe bakłażany. Tu do panierki wziąłem dwa jajka. Jajka są od moich kur, które sobie spokojnie żyją na podwórku, czyli jajka z chowu z wolnego wybiegu. Trochę wody i tu rozbełtam te jajka. Bułka tarta na panierkę, może trochę jeszcze mąki dosypię. Patelka nie za duża, olej roślinny, słonecznikowy, bo ten bardziej lubię od rzepakowego. I zaczynam robić. Zacznę od tego, że bakłażany tutaj pokroję w krążki, przygotuję też w talerzach te składniki na panierkę. I naleję olej na patelkę, już się będzie podgrzewał. I zaczynamy robić. Tu mam krążki już w zasadzie kółka z bakłażana pokrojonego. Tu jajko rozbełtane w wodzie, lekko posolonej. To dobrze obtaczam. Następnie do panierki. Panierka jest z bułki tartej i odrobina mąka, to też wymieszałem. I na rozgrzaną patelnię z olejem. I pierwszy poszedł. I drugi. Obtaczamy dokładnie do panierki. Dobrze panierką tam go oblepić. I na patelnię. I trzeci. Dobrze obtoczyć, ono żółteczko jeszcze pływa. Do panierki. Dobrze natrzeć panierką. I na patelnię. I niech się smażą, tyle się zmieści w tym momencie.
Kilka minut trzeba poczekać, niech się dobrze obsmażą, żeby się termicznie bakłażan obrobił. Koloru, żeby złocistego nabrały. I wtedy na drugą stronę i czekamy. Smażone na talerz już można do konsumpcji. Już pierwsza strona się podsmażyła, tuż obróciłem. Tak już wyglądają podsmażone. Mocno złociste, lekko brązowawe. Zaraz już będą gotowe i będę wykładał na talerz i będę prezentował gotową przekąskę już. A oto tak prezentuje się już talerz z moją przekąską. Trzy kółeczka złociste, chrupiące z bakłażana. Do tego sobie zrobiłem prostą surówkę. Ogórek, pomidor, sałata. Sałata już z własnej uprawy. I por. Kromeczka chleba żytniego. Nóż, widelec. Zapach przepiękny. Wygląda też apetycznie. No nie mogę się powstrzymać. Zanim będę kolejne smażył, to już tą porcyjkę skonsumuję. To mi doda sił, energii, napędu, żeby resztę smażyć. A Wam dziękuję za obejrzenie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Trzymajcie się ciepło. Cześć.